No siema, z tej strony Damian, zaczynamy kolejny odcinek zresztą z CS-a 2. No i mam nadzieję, że będzie przezajebiście, zwłaszcza że dość długo się ktoś namyślał, czy przystąpić do tego meczu, tak naprawdę. No niestety. W ostatniej sekundzie prawdopodobnie to... Ty kurwo jebana. Zagadałem się i tyle, nie? Czekaj, kurwa. Ty kurwo, szmato jebana. Ten. No i nie wiadomo jak to będzie, bo długo się ktoś tam namyślał, nie? Czy dołączyć, czy nie. No i właśnie o to chodzi teraz. Żeby ten mecz nie był jakiś przejebany albo kamperski, nie? O, ktoś ma fajny skin z AK-47. Nieźle, nieźle. Ty kurwa jebana. Ty, już ktoś zginął, ja pierdolę. Ale on. Na szczęście nie on. I tyle. I zaraz będziemy strzelać w pizdę ich wszystkich. Dobra, zaraz. Nie! <laughs> Pierdolę! Wygraliśmy! Wygraliśmy. Dobra, będę musiał poprosić jeszcze. Ale to z casidłem o kilka rzeczy tutaj. Dobrze. O, właśnie, jak to wygląda? Jest 159. Nieźle. Nieźle, nieźle. Zobaczymy, jak to będzie szło, bo mam nadzieję, że to było tylko jedno niedopowiedzenie. Kurwa, za bardzo wskoczyłem i strzelałem w jednego i potem w drugiego chciałem, ale to się nie udało. Dobra, nieistotne. Przejebiemy tą rundę. Czemu to gówno ma 10 naboi w magazynku, a AWP 5 naboi? Kiedyś było 10. No ja tego nie rozumiem teraz, tak? Dziwna sytuacja. Ty, panie Sładka, pokaż mi, jakie masz staty, bo... No, może być dobre. Bo jak on używa tego syfu... O ty kurwa. Jak on używa tego syfu, no to... On... O kurwa. To musi być przepotężna broń. <laughs> Skoro strzelił gościa z tego gówna. Umyj mnie proszę. Fajny skin. Dość fajna nazwa, śmieszna nazwa. Mam nadzieję, że uda mu się przeżyć to. Bo no nie zawsze tak jest.
Z tyłu, nie? Patrzę tak, z kosy. A, dobra. A, on tak, bo on czeka na tego gościa, bo bomba jest w pobliżu. Yeah, nice. Oh yeah. Dobra, bierz to i no już wystarczy. Taki numer, że chuj. Dobra. Yeah. Tu było 158, jest 159, będę musiał to sprawdzić potem.
We are out of here.
To jest do sprawdzenia. Czy może mi się popierdoliło w oczach już?
Fire in the hole.
<laughs> Wszystko jest możliwe w tych czasach. Ty szmato. Tak jest, tak jest. Musisz... Dobra, czekaj chwilę. Idziemy we dwóch, może będzie troszkę większa szansa na przeżycie. Dobra, tu może być, tu może być, nie ma. Na szczęście. Yeah.
One short.
Throwing a grenade.
Dobra, czekaj.
Tunnel one. Nice.
Tu może być zaraz gdzieś. Dobra. A już się zastanawiałem, czy go tak z kosy nie złapać, się nie skryć, ale dobra. Nie będziemy ryzykować, a no. Nie będziemy osłabiać drużyny. W sumie po chuj mi ten granat. Pancerz, granat jest, dobra.
Go, go, go. Laying down smoke. Grenade out.
Dobra, teraz skanujemy gościa, dobra. Twoja... Ty kurwa! Widziałem go! Dlaczego ja przeładowywałem tą broń? <laughs> Ja pierdolę. Niemożliwe, jestem niemożliwy, nie? Dobra, panie Sałatka. Panie Sałatka, zginąłeś. Nie fajnie. Ktoś miał tego. Kałacha z... Rodzinny interes, czy no, rodzinna pamiątka, cholera wie. Mhm.
Nice.
Mhm. Szkoda, że narzędzi nie ma. A! Coś tam czytałem, że mają być jakieś utrudnienia przy rozbrojeniu bomby. Nie wiem, czy to prawda. Albo już są, cholera wie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To mnie tak nie za bardzo interesowało, bo już dawno nie grałem w CS-a, ale no zdecydowałem, że faktycznie poświęcimy temu troszkę czasu. Ale ja kiedyś w CS-a grając, to naprawdę nie lubiłem w terrorystach grać. Tylko w CT. Nie wiem dlaczego tak, ale no niestety. U mnie to tak było. Dobra, zaraz chuja z... Ty kurwa.
Бокс, бокс.
Mhm. Lol, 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 lol. It's me. Kurwa, coś pierdolą granatem i...
Plant у нас. Ой, plant, блядь. Короче, бомба у нас, ёбаный рот.
Nice, nice, nice.
<laughs>
Nice try, low.
Ty! 5-0, ty kurde, no nie, no wygramy ten mecz, wygramy tą
Надо калаш кому?
Нет.
meczówkę, dawaj to. Chciałem Mołotow zgarnąć, ale to się nie udało. Nie wiem.
У тебя такая человая ава, я смотрю, просто охуеваю. Так круто.
Weźmy ten, żeby nie było jakoś zbyt biednie.
Еще раз.
Говорю, ава охуенную.
А, да, забавно, особенно когда проигрываешь.
Dobra, pancerz KKK kask mamy.
<laughs>
Особенно когда пятница.
<laughs> KK kask. Nieźle. Specjalnie.
Или понедельник.
Ну да.
Dobra, ty idziesz tam? Nie. Obserwuj.
Пачка нижняя тёмка.
Kurwa. Dość spoko. <laughs> Dość spoko mecz. Żeby to się potem nie odwróciło, że jak przyjdziemy do Tero, to będziemy zdychać za każdym razem już, nie? Ja jebiks, ja jebiks. Dawaj, a może weź to zamień i tyle. Narzędzia oczywiście też mam do rozbrojenia bomby. Fajna sprawa. Ej no! Kurwa, skakujesz czy nie?
Mid one.
Dobra, czekaj. Czekaj. Chcę przeładować. Mhm. Pip, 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 pip. Zobaczmy, czy trzeba teraz po cichu.
Nice.
Ty kurwa. Teraz wszyscy o jednego się będą tłuc, nie? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Żeby teraz kogoś nie pozabijać, ale okej. <laughs> Aż tak korci, korci, normalnie kusi, tak strzelić, nie? <laughs> Żartuję oczywiście, nie będziemy nikogo tam... Nie no, to było przecudowne, nie? Ty, ja mam krzywe nogi, czy jak? <clears throat> Tak się wydawało. Dobra, no weź. Je, Diglet, pokaż. Ile mam tych z Digleta? 13. Bardzo dużo. <laughs> Bardzo dużo. Bardzo dużo. Serio. Tak mało? Jezus Maria. Po cholerę oni rzucają te...
Mid one.
Wy kurwa widzieliście to? Napierdalam w niego, chyba cały magazynek mu w łeb wpierdoliłem. Nie zginął, ja to jakiś cheat.
City. City bomb.
Grenade out.
O ty kurwo. Dobra, ja sobie poleję, bo...
One again.
Oczywiście picia, nie alkoholu, bo jeszcze za wcześnie, żeby coś pić. Zresztą ja rzadko kiedy alkohol piję. Rzadko kiedy. Nawet powiedziałbym, piwa rzadko kiedy co piję, ale co tu więcej mówić o grubszym alkoholu, mocniejszym. O ty kurwa.
City.
Po chuj odblokowujesz ten granat, weź go nawet nie ruszaj ty.
B.
On nie ma szans, on nie ma szans. On tylko dwa życia ma, nie? I koniec. No dobra, trzy, sorry.
Throwing fire. Smoke. Defusing.
No dawaj!
No miał szansę! Nie, idiota, nie? My przegrywamy zaraz. To jest pierwsza runda, którą przegraliśmy. Zaraz przegramy to przez cały ten mecz. Rozumiem, że to zaraz przegramy. Po prostu to był właśnie pierwszy sygnał do przegranej, nie?
Come on, come on,
Właśnie z takimi ludźmi się przegrywa. To są przegrywy.
Fire in the hole.
No kurwa mać, sorry, ale troszkę ponosi to tak czasem.
Throwing fire.
Tu.
Там в темке верхней.
Yo, yo, yo. Tutaj. Twoja. Mać. Ups, dawaj granat rzucaj.
Grenade out.
Dobra. A. Tu. Tu.
Incendiary.
O kurde! Nie no, co on zrobił? Moje dość spore uzbrojenie poszło się... Co to?
Верхняя темка.
No, też fajny skin. Dobra, okej. Brawo.
Nice.
Nice, nice. Może wygramy, może mamy szansę wygrać to. Ale już tak mówię, że raz przegraliśmy, no to nie ma szans tego wygrać, <laughs> bo kurwa z ludźmi to różnie bywa. Weź.
Move it, son.
Dobra. Tak jest.
Nice.
Grenade out. Grenade.
Pewnie, że nice. Różna coś.
Mid one.
O, o.
Incendiary. Grenade.
Wait.
Иди на песка.
Tak jest. Szmatoda. Nie ma kampera. Szmaciarzu ty. Dobra, dobra, dobra. Weź te granaty, pozbieraj. Z tego syfu, nie? Dobra. Nie ma co ryzykować, bo tu może się za rogiem czaić i headshot, szmat albo z noża, nie? Rozumiesz to? Dobra. Tak jest. Już chciałem w niego strzelać, uwierzcie mi ludzie, że chciałem w niego strzelić, nie?
На песках сидит в крысу.
Kurwa mać.
Tak jest, szmata. Mhm. Gdzie ta kurwa się ukrywa, ty? Dosłownie. Ty kurwo.
Time, time, time.
Dobrze, dobrze. Mamy time. Wygraliśmy przez raz, nie? Dobra, teraz ostrożnie z pieniędzmi, bo nie ma co o digletach kupować. No, nie ma co, bo jeszcze żeby było na drugą rundę w razie przegranej z mojej strony zginie, to wtedy kasy nie mam, nie?
Grenade out.
O kurwa, jeszcze z tego. On musi dobrze celować. O, tu był, nie?
Тёмка верхняя.
Tunel.
Ну да.
O kurwa ty. Pan Sałatka!
Один с коробки вышел, пачка на девятку.
Strzelaj normalnie.
Перед суицидом.
Kurwa, pan Sałatka. <laughs> Pan Sałatka, nie?
Двое по длине заходят.
Mhm. O kurde! Pan Sałatka dobrze sobie radził.
Ебать, я даун.
O kurwa, nie ma szans. Nie mamy szans.
Смотри, да, машину смотри.
Смотри, аккуратно, может бы выйти. Хороший.
No dobrze strzela, ty. Multian.
Ебать, ну сори.
Да хорошо было, хорошо.
Задел, задел.
Да не, я просто рано ёбнул. Я думал, он прям побежит, там хорошо, а он что-то как медленно пошел.
To jest kurwa хорошо, kurwa.
Не думаю, что у него шансы есть.
Ну, сейчас посмотрим, он крысёныш ебаный.
Хорошо, to jest chyba dobra.
Да, это... Да.
We took the piss out of them.
Да, я ожидал чего-то большего.
O, druga połowa. Będę się.
No i Digleta. Kurwa, normalnie jak na wojnę, nie? <laughs> Uzbroję się na całego. O kurwa. Po chuj oni rzucają te granaty w tą bramę tutaj, obok mnie na dole. Cholera wie.
Без Тёмку закидывают фаерами.
Ja nie rozumiem tego, bo...
Пачка на
Kurwa.
шорту. Пачка на шорту. Один в нижней тёмке.
Kurwa, zginąłem, nie?
Вот так вот. 1 Б. Да сука.
Nice.
Last B, last B.
Прости, прости.
Чё, прости. Нормально.
Я тебя не успел спасти.
A ta kurwa za nim szła bardzo po cichutku.
Nice.
Nice, nice, nice. Sobie poleję, kurwa, ale nie mam co teraz, zaraz. O kurwa. Z gloczynką też fajnie idzie. Gloczynkę sobie bym już mógł ogarnąć na innym
Пошли лонг.
Пойдем.
skinie. Na innym skinie. Bo ten nie jest taki zły, ale widziałem fajniejsze. Na przykład nieważne, nieistotne, nie będę mówił. O kurwa, moja noga. Ej!
Один на сити был.
Kurwa.
Ебать.
С Б зашел.
Kurwa, bym go zabił zaraz, nie? Mówiłem, że nas rozjebią?
Неплохо.
Mówiłem?
<laughs>
Kurwa, jebany. Ech.
Пошли, пошли еще раз.
Пойдемте.
<laughs> Nie ma co się chwalić. Chujowo idzie już. Mówiłem, rozpierdolą. Rozpierdolą do reszty. Po chuj ten rewolwer bierzesz, chłopie. Nie idzie ci z nim zbyt dobrze. Więc, człowieku.
Я им забрал.
To nie ja.
АВП. Планту А.
Kurwy jebane, nie? Ty, mówię, zginiemy. Ja pierdolę.
Nice.
АВП на А сидит.
Przegramy to. Tyle gówno.
А их там двое сидит. Или нет?
Ну, муха, муха, да.
Да-да-да.
Иди через темку.
Гон, ну зайди на B, я хуй знает. У тебя smoke есть.
Ja bym powiedział po niemiecku, ale powiedział zaraz jebać Hitlerów, nie? No wiadomo, jebać Hitlerów, nie? Ale że do mnie, ja to po... No. No. Mogłeś tego smoka pierdolnąć. O, brawo, dobrze.
Nice, почти.
Ja pierdolę, nie? Kurwo ty. No, ma narzędzia to. Chuj mu w dupę, nie? Dobra, chujowo. Nie ma co. Przejebiemy to. Dosłownie.
Чё, go short?
Да можно?
No short, short, short.
Давайте, go short.
Ja pierdolę. Wszyscy na short. O, flashback jebany. Ups. Kurwa!
Заходи, заходи, заходи. Вот и все.
Неплохо.
Zespołowa, nie? Praca, nie?
Ну и все, раз еще повтори, блин.
To jest najlepsze, co może być. Ty! Dawaj, pognietamy! Tak jest!
Можем B зайти. Full.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Повтори.
Full B, full B.
Пошли.
Okej, go.
Парень, меня плохо слышно, что ли?
Да не, нормально. Я длину отшумлю тогда чуть-чуть и вернусь.
Go B, go B, ja.
Throwing a flashbang.
Двое.
Plant, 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 plant.
Tunnel, tunnel, tunnel.
Dobra.
Tunnel, tunnel, tunnel.
Tunel. Okej.
Окно.
Ty kurwa!
Nice, спасибо за игру.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Nie no, mecz zajebisty, no patrzcie ludzie. Nic tym razem nie zasadziłem, ani nie rozbroiłem. Ale dobra. Bo mógłby być MVP większe. Dobra, mi się podobało. Mam nadzieję, że wam też się podobało. I zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i do oglądania nowych odcinków, jak i tych pozostałych. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.